Dobra, witamy Was dzisiaj na takim szybkim wypadzie, bo bardzo grzeje. Tu mamy Aller Aqua, pellet.
Mhm.
Sypiemy sobie tu.
Ciemniejszy chyba dzisiaj.
No chyba jest ten ciemniejszy, no ten 2 mm. Użyjemy też kukurydzy. W puszkę. Mamy parę jakichś tam robaków. Białe pinki. Do tego sypniemy sobie trochę zanęty. Oczywiście pod metodę. No i tu mamy takie różne.
Mhm.
Będziemy testować, zobaczymy, na co nam wejdzie. Różne smaki. Dobra, teraz z górki jest trochę. Wlejemy. Podtopiłem cię trochę. Zanętę tu wsypiemy, nie?
Mhm. I co to jest zanęta?
Tu no leszcza. Taka gruba. Teraz otworzymy, pokażemy.
Mhm. Aquastara, gruby leszcz.
Tak się uda. Czekaj, bo nie mogę to teraz.
Tam rozsuwasz chyba.
Zobacz, ale trzeba najpierw... O, się rozpruła tak jak nie powinna. Się rozpruła. Na szyciu się prawie rozpruła. Dobra. Mniejsza o to. Kapniemy tu. O, to nawet widać, że ten... Pod klasyka, nie? Trochę więcej, nie?
Mhm, mhm.
Dobra.
Taka słodziutka strasznie.
Dobra, jak to sobie stoi.
Mhm.
Weźmiemy teraz to.
Pokażę jeszcze, jak to wygląda. O.
Tu wlejemy wody.
W taki sposób na razie.
Może przesadziłem chyba znowu, nie? Ale może nie. Ciągnie.
Też nie wiem, jak ona pije zanętę, szczerze mówiąc, bo pierwszy raz jej używamy.
Ona dużo pije. Patrz, zobacz. Tyle wlałem. Ona wciągła wszystko, nie? No. Będziemy kije rozkładać sobie, nie? O.
O, na haczyk?
Tak, na haczyk do klasyka wrzucimy. Na haczyk pod klasyka. Ze dwie sztuki na metodę. I będziemy jechać, nie?
Mhm. No.
Dobra.
No teraz się musi wszystko jeszcze też domoczyć, zanęta, pelecik.
Pellet nam dojdzie, będziemy się tu rozkładać.
No a my w tym czasie będziemy się rozkładać, co nie?
Tak, rozkładamy się.
Jest pierwszy, nawet się nie zdążyło nagrać. Taki szybki leszczyk. Już idziesz do wody. Pyk, niedaleko. Leszczyk też niedaleko idzie. I poszedł do wody.
Taki nie za duży. Nie będę go obcierał, nie?
Mhm. I co, drugi już na kasyka.
Przy takim upale. Tak, nie.
Kolejny chyba leszczyk u Jasia. Jak myślisz, że kolejny chyba leszczyk?
Taki nie za duży.
Mhm. No nie za duży.
O, ładnie teraz. O, teraz mocniej. Chyba siedzi.
Coś tam idzie małego?
Coś tam idzie. Coś tam ucieka na boki. Podobne jak tam.
Ta, taki gówniak znowu. Ale sukces mniej odławiasz, tak?
Coś tam odławiam.
O, tam się coś plusnęło.
Tam na środku, nie?
Mhm, było słychać.
Wyszedł. Taki nie za duży, nie?
Mhm, nieduży leszczyk.
Fajnie widać?
No. Git, git. Do wody chyba to nie wypuszczamy tego malucha. Jak nabijamy?
Kładziemy przynętę. Kładziemy trochę zanęty. Przysypiemy. Ubijemy. Damy ze 3 kukurydze. O. Tak. Zasypiemy. Ubijemy. Ile się da. No. Ściśniemy. Góru, nie? No i tak wygląda. Ładnie?
Ładnie.
Nie? Dwuwarstwowo. Pellet tu, tu przynęta.
Siedzi pierwsza ryba na metodę. Wyczekana, wyczekana.
Chyba coś małego idzie. Bo nie walczy za bardzo.
Tak mówisz?
No nie walczy prawie wcale. Nie ma coś dużego. Pewnie taki dłoniak jak u ciebie.
No, no, nie wiem. O, no. Człowieku, potężna ryba jest. Dłonia. Dobra. Trzymaj podbierak z tej strony.
Daj.
Ja go złapię niżej. Ona wyjdzie. No, no.
Masz? Daj ci telefon?
To jest dłoniak.
No, dla mnie to dłoniak. Taki fajniutki leszczyk.
No. Dłoniaczek.
No dłoniaczek.
Dobra, mierzymy go, nie?
No w dłoni się mieści, to dłoniak.
Tak. No 50 gdzieś. No, taka miareczka 50. No.
Siedzi kolejna sztuka.
O, się przełożył ładnie. O, jest łopata. Powoli teraz ładnie idzie, prosto w podbierak. O, jest, słuchaj.
Zobaczymy, ile ma nasz książę.
Tu jest na 0.
Książę.
O. Zobacz, tło ogonia. Gdzieś około 51.
No coś takiego. Zaczęli kosić, a Janek łowi ryby. Też kosisz. Leszcza. Leszczyczka.
Zobacz, jaki rozkaratany.
A, aha. Tak, tu coś jest.
Trochę tu, trochę tu.
Mhm.
Tak, chcesz buzi?
Poczekaj. Pokaż. Dobra. Ładne buzi.
Do wody, nie?
Tak, do wody. Siedzi kolejna łopata chyba. Patrz, łopatka.
Weszła mi w tamtą żyłkę.
Łopata.
Tamtego kija. Trzymaj podbierak.
Daję.
Bo mi weszła w tamtą żyłkę.
Mhm.
Jest, o taki. Bestia.
O, wyszedł. Widzisz na żółtą, patrz.
Mhm.
Dobra. Dobra.
Taki fajniutki wojownik. A!
Nie ruszyj. O, teraz poszedł.
Siedzi kolejna jakaś sztuka. Zobaczymy, to za bojownik. Mam nadzieję, że jakiś fajny. Ale chyba fajny.
Może ja sięgnę podbierak.
Okej, spoko, przydałoby się.
Nie mów, że amura ciągniesz.
Nie, no to by skakał już pod brzegiem.
No, trochę mniejszy jak tamten. Siedzi.
Jest o taki budrysik.
45 niecałe.
No, to mniejszy.
44,5.
No, coś takiego będzie.
Bo ogon ma taki uszarpany.
Coś dużego?
Nie wiem. Coś tam ciągnie. Nie takie łopaty jak ty.
Ale już większe.
Taki mały ja.
No, coś tam będzie widać może. Popłynął. O, Janek coś tam znowu ciągnie.
Tak.
Jakiegoś klopoka.
A, małego tak. Wiesz co, ja tego klapoka wyjmę
I co, kija zwijamy już chyba.
i kija składam, tak.
Dobra, coś tam będzie widać chyba.
Taki malutki.
Chleb. Jest coś?
Tak.
Podbierak sięgniesz sobie? Czy ci przytrzymać kija? Wytrzymać ci?
Trzymaj kija, ja wyjdę po podbierak.
Lej.
Daj. Łopata, łopata.
Chodź, maleńki. Cyk. Cyk, chyba tak starczy, nie? Starczy. Chodź. Gdzie? Chodź tutaj. Jego prześmigamy.
Pokaż ile masz.
Czekaj, ogon. Tu wychodzi, że jest na ogonie 55.
No.
55 cm.
No to ładny.
Ładna łopata, nie? Okej.
No, będzie gitas.
Powinieneś ty wypuścić tego leszcza. Bo ja twoje puszczałem. No idź. No idź. Dobra, poszedł.
Cześć, witam was już po łowieniu.
No, wpadło parę rybek. Kamilowi się poświęciło. Ja tam złapałem może z jednego. Parę klopoków takich mniejszych.
No ale zabawa była i tak chyba, co nie?
Kamil tam fajnie odławiał. Jemu dzisiaj ryby dopisały.
Myślę, że to wina miejscówki, a nie całe przynęty.
To wiesz co, nie, myślę, że to też na początku było tak bardzo gorąco, potem powoli, powoli wszystko się ochłodziło. Wszedł tutaj do nas cień.
I zaczęły rybać nagle.
No i zaczęło tak jak gdyby funkcjonować wszystko. Zaczęła ryba się spławiać, pokazywać jakieś tam wskazania. No i co? Udało się parę rybek rzucić wody.
Ryby wróciły do wody, wszystkie jak widzieliście. Fajne były, waleczne dość. Jeśli wam się odcinek podobał, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. A my widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
No, spróbujemy się pokazać może na jakimś innym zbiorniku.
Siema!